Cześć, ja Wam dzisiaj chciałam pokazać, jak automatycznie usuwać bądź nie zapisywać wyszukiwanych lokalizacji w aplikacji Google Mapy. Tak więc, aby to zrobić, przechodzimy sobie do aplikacji Google, wybieramy mapy, wybieramy nasz profil, który zlokalizowany jest w prawym górnym rogu. Klikamy na Twoje dane w aplikacji Mapy. Przechodzimy dalej. Aktywność w internecie i aplikacjach. Sprawdź i usuń aktywność. Klikamy. I teraz tutaj sobie wybieramy automatycznie usuwaj aktywność starszą niż na przykład 3 miesiące. Możemy wybrać nie usuwaj aktywności, ale też możemy po prostu tej aktywności nie zapisywać. I wybieramy wtedy wyłącz i usuń aktywność. Klikamy dalej. Tutaj sobie wybieramy, gdzie chcemy tą aktywność, skąd chcemy tą aktywność usunąć. Może to być asystent Google, mapy, wyszukiwarka Google. Ja proponuję usunąć z tych wszystkich aplikacji, ponieważ jeżeli wyszukiwaliśmy za pomocą asystenta Google, ta zawartość dalej będzie zapisana, tak więc jeżeli nie chcemy po prostu mieć żadnych zapisanych informacji na temat wyszukiwanych lokalizacji, klikamy wszystkie te aplikacje, klikamy dalej, klikamy usuń i tak jak widzimy, usuwanie zostało zakończone i następne wyszukiwania lokalizacji nie będą zapisywały się w naszym telefonie, w przeglądarce Google, Google Mapy. Ja Wam serdecznie dziękuję i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.